Top dziesięć najpopularniejszych książek według portalu Lubimyczytać w październiku. Na miejscu dziesiątym powieść Fridy McFadden Pomoc domowa. Czy jest jeszcze ktoś, kto nie zna tej książki? Premiera filmu na jej podstawie już w styczniu przyszłego roku. Remigiusz Mróz, Piekło jest puste, śledztwo dziennikarskie, odkrywanie tajemnicy z przeszłości. Myślę, że to łabędzi śpiew Mroza z książką Piekło jest tu na tej topce, ponieważ w przyszłym miesiącu będzie można już rozmawiać o jeszcze nowszej powieści Mroza, czyli Węzeł czasu. Na miejscu ósmym najnowsza powieść Jakuba Małeckiego pojawiała się już w zestawieniu w zeszłym i w poprzednim miesiącu. Moim zdaniem najodważniejsza powieść autora jak do tej pory. Na miejscu siódmym poradnik Teoria Pozwól im. Przeczytałam tę książkę, uważam, że w niczym ona nikomu nie pomoże. Dla mnie niepotrzebna strata papieru, ale oczywiście wasza opinia może się różnić. Na miejscu szóstym po raz kolejny w zestawieniu pojawia się cały ten błękit Melisy da Costy, czyli powieść o mężczyźnie, który postanawia spędzić ostatnie miesiące życia podróżując kamperem po południu Francji. Przyjemnie napisana, nie dziwię się, że budzi takie zainteresowanie czytelników. Morał być może zbyt prosty ostatecznie, ale nie była to zła książka. Na miejscu piątym Fetysz Przemysława Piotrowskiego, czyli ósmy tom cyklu o Igorze Brudnym, w którym komisarz, mam wrażenie, po raz kolejny znalazł się na życiowym zakręcie i próbuje odkupić swoje winy, prowadząc mroczne, skomplikowane śledztwo. Ja w tej serii zatrzymałam się na czwartym tomie, nie mam w planach kontynuowania, ale dajcie znać, jeśli Wy jesteście na bieżąco. Miejsce czwarte, powieść węgierskiego laureata Literackiej Nagrody Nobla, czyli Laszlo Krasznahorkaja, Szatańskie tango, powieść osadzona w krajobrazie Europy Wschodniej, pełna biblijnych symboli, nawiązań literackich, wystawiająca surowe świadectwo współczesnemu człowiekowi. Na miejscu trzecim Gołoborze Macieja Siembiedy, powieść saga o dziedzicznym gniewie i zemście, która ciągnie się od czasów powstania styczniowego. Zdecydowanie mam ochotę sięgnąć po tę książkę. Czyli Alchemist Sen Lin Yu, fenomen internetowy, powieść napisana na podstawie fanfiku o Hermionie i Malfoyu z Harry'ego Pottera. Sama powieść cieszy się nieustającym zainteresowaniem i popularnością. Ja też po nią sięgnę, aczkolwiek moim zdaniem jest to książka za długa i podejrzewam, że niestety może mi się nie spodobać. Jeśli czytaliście, dajcie znać, co Wy o niej sądzicie. No i na miejscu pierwszym laureatka literackiej nagrody Nike, Eliza Kącka i jej powieść Wczoraj byłaś zła na zielono. Powieść o niezwykłej relacji matki z córką. Autorka odkrywa przed czytelnikami intymny mikroświat, w którym życie zmienia się diametralnie, gdy pojawia się dziecko inne. Tę książkę również będę się starała przeczytać w najbliższym czasie. Dajcie znać w komentarzach, ile z tej topki udało Wam się już przeczytać i co sądzicie o tych powieściach.